Model włoskiego producenta Jekko seria JF wyróżnia się tym od konkurencji, że możemy na ramię główne zapiąć każdą maszynę, która ma podłącza hydrauliczne. Może to być graber, mogą to być widły, piłę ścinającą do drzewa, która łapie na określonej wysokości i ucina drzewo, odkładając na bok. Żurawie te wyróżniają się tym, że są niewielkich gabarytów, tak jak ten ma 1,60 m szerokości, udźwigu około 6 ton. Niewiele większe urządzenia, bo około 2 metrów szerokości i udźwigu 21,5 tony, zasięgu 41 metrów. Na tych urządzeniach możemy również montować kosze jedno- lub dwuosobowe. To są takie urządzenia typowo budowlane, mega mocne, szybkie i precyzyjne. Dla nas jako firmy jest to bardzo duże wyróżnienie. Cieszymy się, że klienci zauważyli nasz produkt, że jest to dla nich też innowacja na rynku. I jest nam bardzo miło jako firmy Jekko. W naszej ofercie największą innowacją są końcówki, które możemy zastosować do tych urządzeń. Mogą to być sapki do szyb, tak zwany manipulator. Obraca szybą o 360 stopni w każdej pozycji. Nie ogranicza nas tutaj zasięg. Żurawie mają do 41 metrów wysokości, więc z poziomu zero możemy dachy szklane na przykład montować, możemy ścinać tym urządzeniem drzewa, wiercić otwory.